Cześć, witam na kanale O C S K Strażak. Dziś zajmiemy się obsługą pojazdu, czyli sprawdzeniem wszystkich płynów i świateł, które obowiązują na egzaminie państwowym na prawo jazdy. Na egzaminie na prawo jazdy zadaniem pierwszym jest sprawdzenie jednego płynu i jednego światła wylosowanego ówcześnie przez system egzaminacyjny. O tym powie Ci egzaminator. I zaczynamy zawsze od płynu. Żeby sprawdzić poziom oleju silnikowego, musimy przede wszystkim otworzyć pokrywę komory silnika. Odbezpieczamy. Otwieramy pokrywę. Zabezpieczamy ją. Żeby sprawdzić poziom oleju silnikowego, muszą być spełnione dwa warunki. Silnik musi być wyłączony i po wyłączeniu chwilkę odstać, a pojazd musi stać na równej poziomej nawierzchni. I jak to robimy? Wyciągamy wskaźnik poziomu oleju, przecieramy go suchą szmatką, wsadzamy go z powrotem, po chwili wyjmujemy i sprawdzamy odczyt. Poziom oleju silnikowego musi znajdować się między minimum a maksimum. Tu mamy wlew oleju, a tu mamy wskaźnik poziomu oleju. Wyciągamy wskaźnik, przecieramy go suchą szmatką, wsadzamy z powrotem w to samo miejsce. O, musimy się nasiłować trochę. Dosłownie po chwili wyciągamy i sprawdzamy odczyt. Czy poziom jest między minimum a maksimum. Na egzaminie nie musimy robić całej procedury wyciągania i wsadzania z powrotem. Mamy tylko i wyłącznie opowiedzieć dokładnie, jak to się robi. Teraz będziemy sprawdzać poziom płynu chłodniczego. Żeby sprawdzić poziom płynu chłodniczego, tak samo jak przy oleju musimy otworzyć pokrywę komory silnika. Silnik pojazdu musi być wyłączony, po wyłączeniu chwilę odstać i musimy stać na równej poziomej nawierzchni. Poziom płynu chłodniczego musi być pomiędzy minimum a maksimum. Tak jak w tym przypadku jest dobrze. Następnym płynem, który możemy wylosować na egzaminie, jest płyn hamulcowy. Musimy sprawdzić jego poziom. Tu musi być spełniony jeden warunek. Pojazd ma stać na równej poziomej nawierzchni. Jeżeli ten warunek mamy spełniony, musimy sprawdzić, czy poziom znajduje się między minimum a maksimum na zbiorniku w aucie. Poziom płynu powinien być między wartością minimum a maksimum. Jeżeli z naszej perspektywy nie widać płynu, możemy trochę potrząsnąć autem, żeby zobaczyć, że płyn się rusza.
Ostatnim płynem, jaki możemy sprawdzić, jest płyn do spryskiwaczy. Tutaj nie mamy sprawdzić jego poziomu, a musimy sprawdzić tylko jego obecność. W takim przypadku otwieramy tylko wieko, sprawdzamy, czy widać w zbiorniku płyn. Jeżeli widać, znaczy się, że jest ok. Ostatnim elementem, jaki możemy wylosować na egzaminie, jest sygnał dźwiękowy. Naszym zadaniem jest sprawdzić, czy działa. Więc nic innego jak wchodzimy do auta, włączamy stacyjkę i przyciskamy przycisk trąbnięcia, najczęściej jest na środku kierownicy. Jeżeli trąbniemy i działa, to mówimy, że działa. Druga część tego zadania będzie dotyczyła sprawdzenia świateł. Przypominam, wylosujemy na egzaminie tylko jedno światło, a teraz pokażę Wam krok po kroku, jak się sprawdza wszystkie światła. Ale, co ważne, są światła, do których nie włączamy zapłonu, czyli nie będziemy przekręcać kluczyka w stacyjce. Są to światła pozycyjne i światła awaryjne. Do nich nie włączamy stacyjki, do całej reszty będziemy musieli przekręcić kluczyk i włączyć prąd w pojeździe.